Marta to imię silne i dumne. Ma w sobie siłę kobiety, która potrafi przejść przez ogień i nie odwraca się za siebie. Marta to osoba zdecydowana, zorganizowana i wierna swoim wartościom. To ktoś, kto nie tylko planuje, ale też działa. Ceni konkret i uczciwość. Zawsze gotowa, by pomóc, choć nie pozwoli wejść sobie na głowę. Jej granice są jasne, a lojalność niepodważalna. Imię Marta ma korzenie w języku aramejskim i oznacza pani domu. W czasach biblijnych Marta była siostrą Marii i Łazarza. Była kobietą pracowitą, troskliwą, ale też zmagającą się z poczuciem obowiązku. Współczesna Marta zachowała wiele z tej energii. Jest odpowiedzialna, zorganizowana i potrafi zapanować nad chaosem. Ale Marta nie rządzi już tylko domem. Dzisiejsza Marta rządzi sobą, własnym światem. Umie stawiać granice, a przy tym emanuje spokojem i siłą. W numerologii Marta to liczba pięć. To wibracja wolności, niezależności i ruchu. Osoby o tej liczbie są ciekawe świata, dynamiczne i nie znoszą stagnacji. Marta może więc zaskakiwać. Za spokojną fasadą często kryje się żywiołowa dusza, która potrzebuje zmian i rozwoju. Zalety Marty? Lojalność, ambicja, niezależność, precyzja i wytrwałość. To kobieta, która kończy to, co zaczęła. Bywa też perfekcyjna, choć czasem aż do przesady. A wady? Bywa uparta, czasem zbyt surowa dla siebie i innych. Może mieć trudność z odpuszczeniem kontroli i nauczeniem się, że nie wszystko da się zaplanować. W relacjach Marta bywa ostrożna, ale kiedy już zaufa, daje z siebie wszystko. Jest wierna i oddana, nie znosi gier i niejasnych intencji. Potrzebuje przestrzeni, by czuć się sobą, bo Marta nie znosi kontroli. Dusi się w zbyt ciasnych ramach, emocjonalnych, zawodowych, nawet w związku. Zawodowo Marta sprawdza się wszędzie tam, gdzie potrzeba porządku, logicznego myślenia i dobrej organizacji. Świetnie odnajduje się jako liderka, menadżerka, nauczycielka, psycholożka, a także w zawodach kreatywnych, jeśli pozwoli sobie na odrobinę swobody. Jeśli znasz Martę, wiesz, że potrafi słuchać. Jest obecna całym sercem, nawet jeśli nie mówi wiele. Ale jeśli raz ją zawiedziesz, zapamięta to na długo. Wybacza, ale nie zapomina. To kobieta z charakterem, z twardym pancerzem i miękkim środkiem, ale ten środek pokaże tylko tym, którzy naprawdę na to zasługują.
Marta nie musi być w centrum uwagi, ale zawsze ma wpływ. Czasem cichy, subtelny, ale niezwykle silny. To kobieta, która zmienia świat, nie przez krzyk, ale przez obecność i konsekwencje. Jedną z najbardziej znanych kobiet noszących to imię jest Marta Kauffman, współtwórczyni kultowego serialu Przyjaciele. Zorganizowana, kreatywna i z charakterem, czyli idealny wzór kobiet o tym imieniu. A ty? Masz na imię Marta? A może znasz kogoś, kto nosi to imię z siłą i dumą? Daj znać w komentarzu. A jeśli podobała ci się opowieść, to zostaw polubienie i zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Do zobaczenia.